Dzień dobry, witam Państwa w odcinku, w którym chciałam Państwu powiedzieć parę słów na temat problemów związanych ze słońcem i wakacyjnymi wyjazdami. Najpierw powiem o przegrzaniu, włącznie z udarem słonecznym, potem kilka słów o fotoprotekcji i na koniec zaproponuję Państwu, co moglibyście Państwo ze sobą zabrać na wyjazd wakacyjny, co włożyć do apteczki. Zacznijmy zatem od problemu przegrzania. Nawet w naszych polskich warunkach, kiedy latem temperatury przekraczają trzydzieści stopni Celsjusza, może dojść zarówno u osób dorosłych, jak i u dzieci do różnych etapów stopni przegrzania. Najwyższym stopniem przegrzania jest oczywiście udar słoneczny, gdzie mamy do czynienia z utratą przytomności i proszę Państwa, jest to stan bezpośredniego zagrożenia życia, dlatego w dalszym toku też będę kilka razy podkreślać, że przede wszystkim zapobiegamy, bo naprawdę nie chcemy dojść do tego etapu, kiedy trzeba leczyć udar cieplny. Na czym polega przegrzanie? Przegrzanie polega na tym, że nasz organizm nie jest w stanie pozbyć się nadmiaru ciepła, który jest w nim produkowany ze względu na to, że z jednej strony przebywamy w temperaturze wysokiej, bo otoczenie ma wysoką temperaturę, a jeszcze dodatkowo może uprawiamy jakiś sport. Jakie będą najczęstsze objawy przegrzania? Na początku będziemy mieć do czynienia z zmęczeniem, z osłabieniem, może pojawić się stan podgorączkowy albo gorączka, może pojawić się ból głowy, nudności, wymioty. Niektóre dzieci albo dorośli będą mieli kurcze mięśniowe, mogą być obrzęknięte stopy, obrzęknięte kostki. A potem dochodzimy do już tych poważnych etapów, kiedy dochodzi do zaburzeń przytomności, pojawia się bełkotliwa mowa, może pojawić się omdlenie i w końcu całkowita utrata przytomności i udar słoneczny. Tak jak powiedziałam, przede wszystkim zapobiegamy, czyli staramy się nie przebywać bardzo długo na otwartym słońcu, zawsze staramy się mieć nakrycie głowy, szczególnie jeżeli chodzi o dzieci, i staramy się dużo i często pić. Dzieci, proszę Państwa, są szczególnie narażone na przegrzanie, dlatego ponieważ nie mają do końca wykształconych e, takich mechanizmów adaptacyjnych, termoregulacyjnych i u małych dzieci mogą występować nie do końca typowe objawy przegrzania, takie na przykład jak zaburzenie zachowania, apatia, jakaś niewyjaśniona płaczliwość albo nawet biegunka. Czyli jeszcze raz, zapobiegamy, zapobiegamy i jeszcze raz zapobiegamy. Ale jeżeli u Państwa dziecka będziecie podejrzewać, że występują już objawy przegrzania, to co należy zrobić? Natychmiast należy je po prostu usunąć ze słońca, umieścić w jakimś miejscu, które jest przynajmniej ocienione, ale może jest też właśnie jakieś chłodne, przewiewne.
Należy je rozebrać i należy zacząć schładzać ciało, czyli odbierać z tego ciała nadmiar ciepła. Możemy korzystać ze zwykłego skrapiania, możemy stosować jakieś okłady chłodne, możemy wreszcie zrobić jakąś kąpiel chłodną, jeżeli mamy taką możliwość. Ale tutaj uwaga, bardzo ważne, aby różnica temperatury tej wody, której używamy do schładzania, nie była drastycznie duża od temperatury ciała, dlatego ponieważ możemy wywołać reakcję szokową i paradoksalnie w organizmie powstanie jeszcze więcej ciepła, czyli uzyskamy skutek całkowicie odwrotny do tego zamierzonego. Jeżeli dziecko jest przytomne, to oczywiście dajemy mu do picia płyny, które też mogą być delikatnie schłodzone. Natomiast jeżeli dziecko jest nieprzytomne albo jego stan się pogarsza, a nie polepsza w wyniku naszego działania, natychmiast należy oczywiście skontaktować się z numerem alarmowym i wezwać pogotowie ratunkowe. Teraz chciałam powiedzieć kilka słów na temat fotoprotekcji. Proszę Państwa, jest to temat rzeka, jak sobie Państwo zdajecie sprawę, i nie uda mi się tutaj poruszyć wszystkich aspektów. Chciałam się skupić na tym, co dla mnie jako pediatry jest najważniejsze, to znaczy na tym, że skóra naszych dzieci musi być chroniona od nadmiaru słońca, dlatego aby zapobiegać zarówno takim wczesnym skutkom działania nadmiernego promieniowania słonecznego, jak na przykład oparzenie słoneczne, ale też abyśmy pamiętali o tych odległych skutkach nadmiernego stosowania słońca. I tu mam na myśli oczywiście nowotwory skóry, a wśród nich czerniaka. Proszę Państwa, w mojej ocenie małe dzieci, powiedzmy do drugiego roku życia, nie powinny w ogóle być wystawiane tak intencjonalnie na słońce. Powinny przebywać w zacienionym środowisku i dzięki temu będziemy mieć naturalną fotoprotekcję. Natomiast starsze dzieci, jeżeli już na tym słońcu będą przebywały, to koniecznie musi być ich skóra chroniona. I tutaj mamy różnego rodzaju kremy, emulsje, które zawierają filtry przeciwko promieniowaniu ultrafioletowemu i tu muszą być filtry zarówno przeciwko U V A, jak i U V B. Dobór y, konkretnego preparatu zostawiam Państwu, natomiast takie podstawowe zasady, które tutaj należy stosować, to dziecko musi być posmarowane przed wyjściem, przed ekspozycją na słońce. Jeżeli przebywa na tym słońcu dłużej, to musi być smarowane co półtorej, dwie godziny i każdorazowo po tym, jak wyjdzie z wody, czyli po tym, jak się wykąpało. Następnie przypominam, że podczas przebywania na słońcu y, musi dziecko mieć na sobie, na główce y, jakąś czapkę, czapeczkę, z-, najlepiej z daszkiem. Często musi pić i o tym piciu musimy dziecku przypominać. Można rozważyć stosowanie specjalnych ubrań, które zawierają w sobie filtry przeciwko promieniowaniu ultrafioletowemu. Tak samo dostępne są okulary, które zawierają filtry przeciwko U V A i U V B. Tylko tutaj proszę o to, żeby to były okulary o dobrej jakości, tak żeby one coś chroniły, a nie robiły więcej złego niż dobrego.
I według ekspertów małe dzieci nie powinny przebywać na słońcu otwartym w godzinach między dziesiątą a szesnastą, a starsze między jedenastą a czternastą. I teraz ostatnie tutaj zagadnienie, które chciałam poruszyć. Czy stosujemy filtry chemiczne, czy filtry fizyczne, czyli mineralne? Im dziecko jest młodsze, to tym to zagadnienie jest ważniejsze i u dzieci do drugiego roku życia zaleca się stosowanie tylko preparatów z filtrami mineralnymi. I też są doniesienia, że te filtry mineralne dają mniej reakcji takich alergicznych, fotoalergicznych, jeżeli są stosowane na słońcu. Natomiast, tak jak powiedziałam, wybór preparatu zostawiam Państwu i też proszę o to, żeby się dokładnie zapoznać z zaleceniami producenta, które Państwo na konkretnym preparacie znajdziecie. I w tym odcinku jeszcze na koniec chciałam powiedzieć, takich kilka rad Państwu udzielić, co powinniście Państwo ze sobą zabrać na wakacje i co ewentualnie umieścić w swojej podróżnej apteczce. Zachęcam do tego, aby właśnie wziąć ze sobą różnego rodzaju preparaty zawierające filtry U V A i U V B do stosowania na skórę, do fotoprotekcji, rozważyć zabranie ubranek z filtrami przeciwko ultrafioletowymi oraz okularów z odpowiednimi filtrami. Natomiast do apteczki zachęcam, aby włożyć ze sobą przede wszystkim leki przeciwko gorączkowe i przeciwko bólowe na bazie czy to ibuprofenu, czy paracetamolu, jakieś leki przeciwalergiczne, przeciwświądowe, które można kupić w aptece bez recepty, tak aby użyć je na przykład w, wtedy, kiedy dziecko zostanie ukąszone przez jakieś owady i będzie miało taką miejscową reakcję. Można zaopatrzyć się też w kremy do takiego właśnie miejscowego stosowania po ukąszeniach przez owady. Dobrze jest zabrać ze sobą probiotyk na wypadek pojawienia się bólu brzu-, bólu brzucha czy biegunki. Zachęcam do wzięcia plasterków jałowych, gazików i oczywiście środków do dezynfekcji, tak aby na wypadek jakiegoś drobnego zranienia móc sobie samemu poradzić. I zachęcam także do wzięcia takich jałowych pięciomililitrowych ampułeczek soli fizjologicznej, które mogą nam posłużyć zarówno do przemycia rany, do przemycia oka, do którego wpadł piasek, albo w przypadku kataru do zastosowania do nosa. I to by było chyba na tyle. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zachęcam do oglądania innych odcinków.